Spotkania z zespołami ludowymi podczas biesiady zespołów kresowych w Pielgrzymce towarzyszą mi w zasadzie od samego początku mojej pracy w Radiu Wrocław, bo to właśnie tam, w małej muszli koncertowej w Pielgrzymce, poprowadziłam jedną z pierwszych imprez w swoim życiu. To Zenek Bernacki zaprosił mnie na koncert, który poświęcony był pamięci Wiesławy Staniszewskiej, mojej poprzedniczki w Radiu Wrocław. I tak to się zaczęło. Właśnie tam w Pielgrzymce z Zenkiem uczyłam się folkloru na Dolnym Śląsku. 25-lecie Biesiady Zespołów Kresowych to piękna uroczystość. Życzę, aby ta impreza, która jest już marką gminy Pielgrzymka, trwała przez wiele następnych lat i była radością dla tych, którzy wspominają swoje kresowe, rodzinne strony, ale także lekcją historii dla tych, którzy będą uczyć się historii i mieszkańców Dolnego Śląska. Bardzo dziękuję za to, że mogę być członkiem tej rodziny zespołów kresowych. Pozdrawiam serdecznie. Małgorzata Majeran-Kokott i do usłyszenia.